Siema, ja jestem Karol i chciałbym dzisiaj wam pokazać mój nowo zakupiony sprzęt. Uznałem, że to wydarzenie warto udokumentować. No i przy okazji pokazać wam, jak wygląda taki first look tych produktów. Także zapraszam was do oglądania. Jak już pewnie usłyszeliście, będzie mowa o dwóch produktach w tym odcinku. O bezlusterkowcu Canon E O S M pięćdziesiąt oraz o plecaku fotografa czy operatora takich aparatów od Lowepro. Zanim jednak zacznę trochę więcej mówić o tych produktach, o, o produktach, chciałbym jednak odpowiedzieć Wam na dwa ważne pytania. Dlaczego zdecydowałem się na zakup aparatu oraz plecaka? Yy, I drugie pytanie to dlaczego padło akurat na te modele? Cóż, odpowiedź na pierwsze pytanie jest bardzo prosta. Ponieważ nagrywałem większość swoich materiałów głównie telefonem, a w momencie, kiedy uzyskałem dostęp do kręcenia Olympusem, stawało się to, nagrania stawały się problematyczne w momencie, kiedy próbowałem nagrać samego siebie. I yy, jednak zawsze, kiedy nagrywałem, musiała się znaleźć ta jedna dodatkowa osoba, która musiała znaleźć czas i poświęcić go, żeby mnie nagrać. Więc dlatego zdecydowałem się na zakup e, aparatu, który podgląd będzie miał na tyle, inaczej, który ekran będzie miał na tyle mobilny, że mogę go sobie obrócić i mieć wgląd na siebie. E, na plecak zdecydowałem się, ponieważ e, tak naprawdę zabezpieczenie akcesoriów i samego aparatu jest, było dla mnie na tyle problematyczne zawsze i naprawdę musiałem się nakombinować, żeby zapakować sprzęt tak, żeby nie uszkodził się podczas różnych podróży. A nie ukrywajmy, że zabezpieczenie sprzętu, w tym przypadku aparatu, obiektywów, jest bardzo ważne, ponieważ uszkodzenie ich jest wręcz dziecinnie proste. Ok, zaczynając od plecaka, kosztował mnie około dwieście pięćdziesiąt złotych. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka wygląda bardzo solidnie. Pierwsze dwie kieszenie wydają się dość ciasne, jednak miejsce w nich jest dobrze zagospodarowane. Największa kieszeń pozwala na przechowywanie aparatu, obiektywów oraz innych akcesoriów do naszego sprzętu. Na temat aparatu za wiele nie powiem, ponieważ są kanały i osoby występujące na kanałach, które po prostu mają większą wiedzę niż, ode-, niż ja. Jestem osobą początkującą, która dopiero zakupiła swój pierwszy sprzęt, jednak chciałem się z wami podzielić, co producent oferuje przy zakupie takiego zestawu.
Tak więc po naładowaniu baterii, zapoznaniu się z instrukcją, zamontowaniu obiektywu do aparatu, nastał ten kluczowy moment, żeby się pokazać przed wami, korzystając właśnie z tego Canona. No siema. Tak więc to jestem ja przed Canonem E O S M pięćdziesiąt. Specjalnie nie edytuję wideo, też nie poprawiam audio, żebyście widzieli po prostu i słyszeli, jak to wygląda naprawdę. Chciałbym was jeszcze zaprosić na Instagrama, tam będę wrzucał prawdopodobnie zdjęcia właśnie robione tym Canonem. No i w przyszłości mam nadzieję, że założyć grupkę na Facebooku czy stronę i tam mam nadzieję się zobaczymy. Na razie.